Za nami jeden z najsmaczniejszych festiwali na naszym terenie, czyli Festiwal Słoików. Tegoroczna edycja imprezy odbyła się w sobotę 16 września w Mościsku.
Festiwal Słoików, który był zaplanowany jako samodzielna impreza w miesiącu wrześniu, został w tym roku wzmocniony zmaganiami sołectw, tradycyjnymi naszymi takimi wydarzeniami sportowo-rekreacyjnymi, gdzie sołectwa pokazują się, zawsze pokazywały również swoje jakieś produkty. Przy okazji dzisiaj festiwalu mają jakby ułatwione zadanie, bo jest to tematyczne. Ale okazało się, że współpracując na co dzień praktycznie ze Dolnośląską Izbą Rolniczą, z członkiem zarządu panem Dariuszem Madejskim, ustaliliśmy, że możemy wzmocnić to dodatkowo. I wiemy, że dużo problemów w Polsce jest ze zbożem, więc może warto, aby o tym zbożu mówić więcej i to w różnych formatach. Dlatego polskie zboże nie tylko na talerzu, w różnych odmianach. Dzisiaj będzie się można zapoznać z produktami, poczęstować, przeprowadzić degustację różnych wyrobów. Więc myślę, że będzie to atrakcyjny dzień.
W tym roku dzięki współpracy z gminą Dzierżoniów, z wójtem panem Markiem Chmielewskim postanowiliśmy połączyć tak naprawdę trzy imprezy. My ze swojej strony jako Dolnośląska Izba Rolnicza, polskie zboża nie tylko na talerzu, piknik zbożowy, czyli różne rozmaitości oparte na produktach zbożowych, wszystko sfinansowane z Funduszu Promocji Ziarna, Zbóż i Produktów Zbożowych.
Rodzinami przychodzą tutaj ludzie, mamy taki zakątek ze zwierzętami dla tych najmłodszych. Jest dużo aktywności moderatorów, animatorów, którzy oprócz tego, że jakby nadzorują dmuchańce, to jeszcze też animują z dziećmi, prowadzą jakieś zajęcia. Przed chwilą było przeciąganie liny między najmłodszymi. To chodzi o to, żeby rodzinnie spędzić przy okazji czas, a z przyjemnością zaglądnąć do tego, co wyczarowały nasze panie z kół gospodyń czy ze stowarzyszeń. I znowu muszę się poprawić, nie tylko panie, bo i panowie są na stoiskach, oni sami również robią fantastyczne rzeczy. Można to nabyć za czasami przysłowiową złotówkę, a tam są zaklęte rzeczy w tych słoikach.
Co pani wójt tam chowa w tej torbie? Rozumiem, same pyszności.
Same pyszności. Staram się od każdego sołectwa, od każdej organizacji zakupić coś, żeby później w domu jedząc wspominać, jakie mamy wspaniałe, cudowne osoby, zwłaszcza kobiety, ale również mężczyzn, którzy przygotowali na dzisiejszy festiwal słoików pyszne rzeczy.
Ja jestem dumny, ale też trzeba powiedzieć, że od wielu lat prowadzimy takie właśnie działania, takie wspólnoty, które ze sobą współpracują, bo sołectwa pomiędzy sobą nie muszą rywalizować, wręcz odwrotnie, powinny współpracować i generalnie tak jest. Każde sołectwo ma swoją specyfikę. Czasami sołectwa łączą się poprzez właśnie stowarzyszenia na rzecz ich rozwoju, co daje znowu nową platformę wymiany czy doświadczeń, czy działań, więc gmina Dzierżoniów słynie z tej aktywności społecznej. U nas proces odnowy wsi zaczął się w 2000 tak naprawdę 9 roku, tak na poważnie, z uchwałami, ale można sobie napisać uchwały, podjąć uchwały, ale tak naprawdę to życie i ludzie weryfikują to, co jest na papierze.
Naszych sąsiadów z gminy Łagiewniki.